Siemaneczko, drodzy widzowie. Witam was w dniu dwudziestym ósmym, dwudziestego ósmego marca, czyli we wtorek. Mamy prawie godzinę osiemnastą. Tu wasz ulubiony streamer, Langumager, kłaniam się serdecznie. Dziś porozmawiamy ogólnie na temat e, wiedzy, jaką zdobywamy na co dzień i tym, jak ona nam w przyszłości się przydaje. Ewentualnie. Albo i nie. Mam nadzieję, że dowiesz się, widzu, z tego czegoś nowego dla siebie. Zapraszam do oglądania. Jeśli film się spodoba, jeśli materiał się spodoba, proszę o zostawienie łapy w górę i subskrypcji. Będzie to dla mnie znak, że takich materiałów chcecie więcej. Ogólnie rzecz ujmując, dzisiaj ma miejsce ciekawa rozmowa na temat yy, nawyków, który sobie wyrabiamy albo nie. I teraz moje pytanie do Was brzmi: w jaki sposób Wy wyrabiacie swoje nawyki, żeby je poprawić ewentualnie? I co zrobić, żeby je utrzymać w mocy? Jakie macie takie swoje sposoby na to, żeby mm, na to, żeby rozwijać tą umiejętność? Tak. Jeśli chodzi o mnie na przykład, to ja staram się robić codziennie po trochu. No. Tak, żeby, wiecie, nie zniechęcić się, ale żeby też pójść do przodu, oczywiście. Ten kanał właśnie powstał po to, żeby móc przekazać Wam coś ciekawego, ciekawą wiedzę na różne tematy. Nie tylko językowe. Hmm. Cóż. I tak w ogóle to chciałem porozmawiać z Wami dzisiaj na temat państw europejskich, jeśli bylibyście zainteresowani, na przykład.
Ale wiecie, nie będziemy się przyglądać społecznościom, tylko ogólnie spojrzymy ze strony może geograficznej, może, yy, może innych sfer, z których te państwa są znane. Hmm. Ostatnio rozmawialiśmy na temat Anglii i ciekawostek związanych z Anglią właśnie. Takie pierwsze skojarzenie. Na dźwięk państwa Anglia. Z czym wam się kojarzy Anglia? Na przykład. Albo jeżeli są widzowie z Anglii, to na przykład co im się tam podoba. Tak zapytam. Zapewne kojarzycie mm, ten czerwony autobus, który jeździ ulicami Londynu i przewozi dużą liczbę osób codziennie. Znaczy, nie wiem jak jest teraz ogólnie, ale ogółem dużo osób przewozi. Zarówno na dole, jak i na górze. Niemcy to wiadomo. Branda, Bra, e, Brama Brandenburska. Można sobie na jej tle zdjęcie zrobić. Ja też tak poczyniłem. Francja to wiadomo, wieża Eiffla, Louvre i tak dalej. Nie wiem na przykład jakie takie charakterystyczne rzeczy są w Hiszpanii na przykład. Jeszcze tam nie byłem, ale to wiem. Może i tam zawitam. Się okaże. Jeśli chodzi o północ Europy, to mm, to tam chyba jest jeden z wysokich szczytów. Znaczy w miarę wysokich. Bergen jakiś tak, jakoś tak się nazywa.
W Rosji, no to wiadomo, Plac Czerwony w Moskwie. Najważniejsze miejsce. Tam co roku na przykład odbywają się defilady na Dzień Zwycięstwa. Mm, co jeszcze? Coś jeszcze może z południa Europy. Yy, no to mamy we Włoszech Koloseum i w Grecji, w Atenach Akropol. Mm, co jeszcze takiego powiedzieć ciekawego? A, to mogę popowiadać trochę o zwyczajach danych państw. No to w Anglii, to wiadomo, spotykają się wszyscy mieszkańcy. Ci, co oczywiście mogą i mają czas i na przykład na herbacie się spotykają, bo mają swój zwyczaj nazywany five o'clock, tea time tak zwany. Niemcy są znani oczywiście z bratwursta, czyli takiej smażonej kiełbasy. Francuzi, no to wiadomo, makaroniki i tak dalej. Hiszpanie mają swoje churrosy. A co do reszty? No to na Ukrainie na przykład popularne ciasto z truskawkami. U nas też popularne. W Szwecji takie specjalne klopsiki, kuleczki takie z mięsa. One chyba köttbullar się nazywają, jakoś tak. Co tu jeszcze? W Finlandii jest taka miejscowość Lahti i tam odbywają się zawody w skokach narciarskich. W Szwecji na przykład w Falun są trasy do biegów narciarskich.
No i sporymi obiektami może pochwalić się także Oslo. Tam też jak nie skocznie, to trasy i tak dalej. Czechy to wiadomo. Yy, najlepsze trasy narciarskie są chyba w Libercu, z tego co, yy, z tego co oglądałem. Na Słowacji nie wiem jaką, jaka tam znana mi taka miejscowość. Yy. O, jeszcze w Słowenii w Planicy. Zresztą niedawno odbywały się zawody Planicy. E, znaczy, jeszcze mają się odbyć. Na koniec sezonu. Mm, co jeszcze bym tak popowiadał może? Dajcie znać w komentarzach oczywiście. No, to z mojej strony tyle na razie. Jak coś, to takie streamki będę robić częściej. Dzięki, cześć i na razie.